Witam. Złapałem cię po meczu, czy mógłbym przeprowadzić z tobą wywiad? Cześć, oczywiście. Ile czasu spędziłeś nad sprawdzaniem tych pomysłów? Pomysły, około godziny, ale doszedł jeszcze czas na rozważanie, czy zaakceptować, czy nie, bo kilka razy zmieniałem zdanie. No tak. Admin zmienny jest. Czy pamiętasz swój pierwszy pomysł na turniej? Oczywiście, był nim Confederation Cup. A czy były turnieje odrzucone? Tak, nawet dwa. Pierwszy to All Seasons Cup, który był wzorowany na sezonowych turach na WEOL. Drugi to Weolistyka, miał być prezentem na Wielkanoc, a drugi? To już będzie ostatnie pytanie. Czy nie boisz się reakcji userów za to, że nie zaakceptowałeś ich pomysłów? Hehech. Nie. Choć czasem podczas sprawdzania przychodzi myśl, że ten i ten będzie niezadowolony, ale nie o to chodzi podczas akceptacji. Liczy się tylko dobry i innowacyjny pomysł. Dzięki za wyczerpujący wywiad. Ja również dziękuję. Cześć.